Idziesz na pielgrzymkę? Oto kilka rad ode mnie, jak ubrać się na trasę. Po pierwsze, sprawdź pogodę. Jeśli pokazuje Ci, że będzie dwadzieścia, trzydzieści kilka stopni, to nie obawiaj się, że rano o tej czwartej, piątej, o której będziecie wodzić, jest zimno. Nie bierz ubrań odnośnie tego, co jest rano. Dlaczego? Potem będziesz to wszystko nosić. Nikt od ciebie nie zabierze tej ciepłej bluzy czy jakiegoś swetra. Będziesz nosić go przez całą drogę. Moim takim lifehackiem jest tego typu szal, taki e, kominowaty. Dlaczego? Ja sobie rano go zawsze zarzucam na ramiona. Można się nim opatulić trochę jak takim kocem, zrobić sobie bufor ciepła, a kiedy już zrobi się ciepło, ja go używam zamiast czapki. Zarzucam sobie na głowę, przerzucam przez ramię i mam okrycie od słońca. Jeśli jest bardzo mocne słońce, to czasami go rozwijam i idę tak, żeby okrywał mi też tutaj ramiona i ręce, żeby się nie spalić. Więc ja szczerze mówiąc polecam taki szal, sprawdza się na każdą pogodę. Można go też oczywiście użyć jako normalny szalik, gdy jest zimno. Kolejna sprawa. Ja bardzo często zakładam też rano skarpetki, kiedy jest zimno, zanim się jeszcze rozgrzeję i ściągam je na pierwszym postoju. Jeśli jesteś dziewczyną, wbrew pozorom wygodniejsza będzie spódnica i czy sukienka niż spodnie. One zrobią Ci cień na nogach, a jednocześnie będzie przewiewnie. Warto jednak zwrócić uwagę na to, żeby ta sukienka czy spódnica nie była ani za krótka, ani też z takiego materiału, że jak wiatr podwieje, to będziesz po prostu, no wiadomo jak. <laughs> Więc warto na to zwrócić uwagę, nie tylko ze względu na jakąś taką też specyfikę pielgrzymki i, i w ogóle kobiecość, tak żeby było godnie, ale też na to, że jeśli mamy postoje na jedzenie, często siadamy na ziemi, często się schylamy, więc zbyt krótka spódniczka, ona też będzie niewygodna, żeby gdzieś tam na trawie usiąść po turecku czy na kuckach. Kolejna sprawa. Postaw raczej na jaśniejsze ubrania, ale pamiętaj, że na pielgrzymce łatwo jest się pobrudzić, łatwo jest też zniszczyć te ubrania, nawet jeśli masz nocleg po domu. Dlatego nie bierz jakichś super twoich ulubionych nowych ubrań. Na pielgrzymce okej, ważne jest, żeby ładnie wyglądać, zwłaszcza my jako kobiety lubimy ładnie wyglądać i to nie jest nic złego, ale pamiętaj, że pierwszą rzeczą, która powinna stanowić o twoim wyborze ubrań na pielgrzymce, jest wygoda. Warto też postawić na naturalne materiały, które będą oddychać, będą przewiewne, będą odprowadzać ten pot.
Jeśli chodzi o nakrycie głowy, to tak jak pokazywałam, ja preferuję e, narzucić sobie tą chustę, ale też dobra jest czapka z daszkiem, różnego rodzaju kapelusze, przy czym ważna uwaga, sprawdź y, i sobie trochę pochodź też poza pielgrzymką, zwłaszcza w wietrznej pogodzie i sprawdź, jak ten kapelusz, ta czapka się trzyma twojej głowy. Dlaczego? Jeśli zwieje ci taki kapelusz czy czapka na pielgrzymce, nie zawsze <laughs> będziesz w stanie ją odzyskać, co potem może być problematyczne nawet na dalszym odcinku tej trasy. To zawsze jest problem, jeśli taki kapelusz, czapka komuś zwieje. I też niestety pojawiają się takie odruchy wtedy łapania swojej rzeczy i uwierz mi, ja widziałam sytuację, gdzie osoba, która łapała taki kapelusz, zapomniała, że jednak idziemy po drodze i naprawdę stwarzała no, niebezpieczeństwo dla swojego życia. Więc to też jest bardzo ważne, żeby ten kapelusz, czapka się trzymały, ewentualnie podpiąć go sobie pod plecak, także jak ci zwieje, to jakaś wstążka go zatrzyma, także on ci tylko spadnie na plecy, ale będziesz go miała przytwierdzonego.